Cześć wszystkim, witam Was serdecznie na naszym kolejnym podstawowym kursie Excel. Dziś skupimy się na bardzo praktycznej umiejętności. Jak dostosować pasek narzędzi w Excelu, aby lepiej odpowiadał naszym potrzebom i pozwalał pracować sprawniej. Zaczynamy od kliknięcia w trzy kropki, które znajdują się w górnej części ekranu. Następnie wybieramy opcję lub tryb, który chcemy wyświetlić. Na przykład opcja Nowy pozwala otworzyć nowy, pusty arkusz gotowy do pracy. Kolejna opcja to Drukuj. Dzięki niej można wydrukować aktualny arkusz. Opcja Cofnij jest bardzo przydatna, gdy chcemy wycofać ostatnie działanie, które wykonaliśmy przez pomyłkę. Z kolei Ponów pozwala powtórzyć ostatnią akcję, jeśli chcemy szybko odtworzyć poprzedni krok. Przyjrzyjmy się przykładzie. Wyobraźmy sobie, że przypadkowo usunęliśmy jakiś element, na przykład formułę obliczającą sumę i chcemy przywrócić ten stan. Wystarczy wtedy kliknąć Cofnij, aby powrócić do poprzedniego stanu. To bardzo praktyczne i oszczędza dużo czasu, zwłaszcza gdy pracujemy z dużą ilością danych. Dodatkowa wskazówka. Możesz również ukryć pasek narzędzi, jeśli go nie potrzebujesz. Aby to zrobić, wystarczy dwukrotnie kliknąć na pasek, który chcesz ukryć. Po wykonaniu tej czynności pasek zniknie, a ty zyskasz więcej miejsca na ekranie. Aby ponownie wyświetlić pasek, użyj skrótu klawiszowego Command plus Option plus R, a pasek powróci. To bardzo przydatny skrót, który warto znać, aby ułatwić sobie pracę. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia na kolejnym kursie z Excela.